Baba Jaga gra w grę. Jak się podobało, zostaw lajka i zasubskrybuj.
A więc zaczynajmy. Okej.
Hey, sniper, take one of these. It should help you take something out. It packs quite the punch.
O, proszę. Duża bomba.
Rat bombs. Straight out of the playbook. I'll put it to good use.
O, super. Aha, dobra. To nic ciekawego już nie ma.
We've got a man on the inside, huh? But he has outlived his usefulness. Name's Ehrlich. He's been giving us bad intel for weeks now.
Ehrlich. SOE want him dead too. His bad intel's finally caught up with him.
Here, this line will put you onto the dam. You must get to the factory over the river from there.
Beats hiding in the back of another truck.
Okej. Stąd już mam wszystko. Chyba tak. Pełny zapas butelek. No to jedziemy. O, o.
Endlich haben sie die Panzerwagen zum Laufen gekriegt.
I can get over the river by the dam, but it's exposed.
Keine Sekunde zu früh. Mit ein bisschen Panzerung fühle ich mich schon sicherer.
Might have other choices. Should do some recon.
Die, die in der Garage auf dem Lagerplatz verstaubt sind? Wurde auch Zeit.
Keine Ahnung, was mit dem anderen ist, aber einer wird gerade beim Versanddepot getestet. Als hätten kleine Kinder ein neues Spielzeug gekriegt.
O, tam jest, widzę. Niemiec. 43 metry. Tam ci poszli na pewno? Nie ma ich. Lepiej być za chyba nim, niż strzelać przed nim. Lepiej go usunąć, bo jeszcze Nas zobaczy, jak się stąd ruszę. O, o. Nie poszło. O, o. Ktoś mnie widzi. Nie kropnę go. Nie wiem dlaczego, ale bujało mi broń. Bardzo mi bujało karabin. Tam jest ktoś jeszcze. O. O, o, ktoś tutaj biegnie.
Think I've grabbed all I can.
Pełny zapas butelek. Tutaj jest czysto. O, łom. Jeszcze się tutaj rozejrzę. Nie ma czegoś ciekawego. Pozbieram sobie naboje. No i cokolwiek oni przy sobie mają.
There's another way into the factory?
Dobra.
Whatever I do, better keep it quiet. I don't want to raise the alarm just yet.
No też bym tego bardzo chciała. Nie wywoływać alarmu.
O, o. A! No trochę się rozbiegłam. Szum tej wody można wykorzystać, żeby zagłuszyć strzał. Klaus, ty gamoniu. Coś ty nawyprawiał. Aha. Dobra.
Good to know. That saves me some trouble.
Coś wiemy więcej.
Ich kann es kaum erwarten, Alfred wiederzusehen. Mir fehlt mein Hund.
I teraz pytanie, czy
Ist schon klar, wann die andere Pumpe repariert wird? Nur eine.
mam iść od tej strony?
Techniker.
Bo nasz cel jest aż tam. O, proszę bardzo. 387 metrów. Czy
Franzosen begreifen nicht, dass sie verloren haben.
zamiast tędy po prostu iść na skróty, ominąć tylu wrogów?
A jest taka możliwość. Jest tutaj coś ciekawego? Nie. To wracamy. A tutaj? Też nie. Idziemy do góry. I teraz widzę, że tutaj jest tyrolka do tamtego punktu. I później jest most. O, widzę, tam jest most. Proszę bardzo. Można iść od tej strony. Lub też można iść od tej strony z góry, bo ta lina jest umieszczona. Drugi koniec jest przymocowany zupełnie do innego punktu. Tu jest drabina, proszę bardzo. Może ja tych wrogów tutaj, co mam pozaznaczonych, spróbuję sobie już na zapas unieszkodliwić. Zasięg 97 metrów. 163 metry.
Cały czas mam dylemat i nie wiem, od której strony tam wejść. Może jeszcze tutaj tych sobie zlikwiduję. Dobra, jeden jest. Nie wiadomo, co tutaj za tymi ruinami się dzieje. Ani za tymi. Fakt faktem to jest jeszcze cały czas ten brzeg. Z tej strony jestem. Jeśli tutaj się udam, to będzie jeszcze do pokonania most. Ale co czeka mnie przed mostem i co czeka mnie za mostem? No tego nie widzę. 177 metrów. A czy tutaj jeszcze jest wróg gdzieś ukryty? Dobra, spróbuję iść z tej, zaraz, z tej strony. Właśnie. Ale jeśli ja go zabiję, to zaraz ktoś to zauważy. Bo tu chodzi ich więcej niż jeden. Okej. Mam nadzieję, że to była dobra decyzja.
Proszę bardzo, namioty <laughs> zrobione z płacht namiotowych, które były na ekwipunku Wehrmachtu. Trzech takich żołnierzy nosiło taką płachtę ze sobą w formie takiego trójkąta. Z jednej strony były guziki, z drugiej strony tej płachty, po drugiej stronie były otwory na guziki. Po środku tak mniej więcej był otwór na głowę. Można było też jej używać jako peleryny. A trzech żołnierzy, jak się razem złożyło, każdą ze swoich płacht, tworzyło się właśnie takie namioty.
Unglaublich, dass wir hier Nachtdienst haben und Hans Urlaub in Paris macht.
Ja, der hatte Glück. Ich versuche schon seit einem Monat, meinen Urlaub einzureichen.
Dein Problem ist halt, dass du nicht der Sohn eines Reichsministers bist.
Ja, das wird's wohl sein. Übrigens, schon gehört? Jemand hat die Flasche Whisky gestohlen, auf die Hans so stolz war.
Wann ist das denn passiert?
Sobald ich wieder in der Kaserne bin, sag ich einfach, die Resistance war's.
Bardzo fajny smaczek jest to właśnie, że można sobie posłuchać, o czym rozmawiają. Dobrze. Mogę iść górą, widzę tam. No, ale ja tam raczej nie doskoczę. Co tutaj? A, proszę bardzo, są tutaj pnącza. Mogę sobie po nich wejść do góry. Później w lewo bodajże, nie w prawo. Pokierujemy się cały czas tam w kierunku... O! Po drugiej stronie mostu. Mogę ich zabić, a nie muszę. Okej, dobra.
Jak na razie widzę, że jest tylko dwóch. I znajdują się pod nami. Okej. Skocz. A tutaj się da skoczyć w tym kierunku? Nie. Nie, nie. Tak lepiej nie. Dobra, tam sobie chyba palą papierosy. Skocz. No. Teraz wyżej nie mogę. Jest opcja zeskocz. Jeszcze tam panowie są. A tutaj coś mamy, proszę bardzo. Amunicja, broń krótka, nieśmiercionośna. Nie, my taką amunicją nie będziemy tutaj walczyć. Dobra, jest most. Dobra. No tu jestem na widoku. Lepiej jak najszybciej stąd zniknę.
Może się... O, proszę, nie mogę się zapisać. Dlaczego? Może teraz. O. Okej. Dobra. To idziemy. Ja tutaj na mapce widzę, że ktoś tutaj jest. Niedaleko. Dobra, za torowiskiem. No i tamten. Mechanik. No, ostatnio jak się przyglądałam tutaj w to miejsce, to tutaj chodził jeszcze jeden. I pytanie, gdzie on jest. Ja bym mogła go zwabić tutaj gwizdem? Może tak, ale nie jestem pewna, jak się nie uda.
I'm in. Time to go to work. Got to take out the factory, then find the Kraken shipping manifest. All in a night's work.
Coś tutaj mamy na mapce. Teraz mi się tutaj pokazało. Klucz do sterowni dźwigu ma niejaki Reichart. Czyli to jest tutaj. O, tutaj co mamy? Zbadaj koksownię. Główny piec. Przeszukaj magazyn. Znajdź i zabij Matthiasa Erlicha. Sturmbannführer Streckenbach mają się spotkać koło magazynu. Proszę. No, tutaj jest najbliżej ta stalownia. Dobra. Biuro stacji kolejowej. Zwiad z powietrza wskazał to miejsce jako odpowiedni punkt rozpoczęcia misji. No dobrze, też tak zróbmy.
Łam się. Jest tam ktoś? Biuro stacji kolejowej. Okej. Jest tutaj coś. Już po Erlichu. Ciska nam kit, trzeba go sprzątnąć. Aha, to jest ta osoba właśnie, o której mówili. Partyzanci. Tak, dobrze. To dla niego jest przygotowana ta bomba ze szczurem. Aha.
Shoots at rats, huh? Might not be as smart a move as he thinks it is.
Tutaj coś ciekawego jeszcze jest? Nie. Nie. To ja się tędy dostanę do... Momencik, do stalowni? Chyba nie. Oddalam się. Próbujmy do tej stalowni iść. Jeszcze tutaj sprawdzimy, co ma. Okej. Może go to lepiej schować. O nie, to nie są te skrzynie. Pomyliło mi się. Broń przeciwpancerna, mina, super. A tutaj nie ma nic. No to chodź tutaj. O, jest, proszę. Nożyce do prętów. Robi się gorąco, lepiej się zapiszę. Teraz ile ich tutaj jest? Samochody.
Baba Jaga gra w grę. Jak się podobało, zostaw lajka i zasubskrybuj.